Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku serii League of Legends. Razem ze mną jest Navvvia
Witam.
i Baruk Soskowski.
Siema.
I banujemy Dianę, bo pełno ludzi ją teraz kurwa gra, bo ona jest darmowa.
No.
I ja idę top.
Hmm.
Jop.
To ja poprosiłbym...
Top, nie jop. Chyba że idziemy Navvia na bota.
No jak chcecie.
Dobra.
Nie wiem, mogę iść na bota, jeżeli chcecie.
To robię to.
Dobra, to ja idę na topa, jeśli chcę.
Mm, to ja idę do carry, jeśli chcę.
Czekajcie, za chwilkę wrócę.
Kill.
Y, y, y. I co teraz? Panie?
Zbanuj... Dobra. Mm. Możesz Kha'Zixa zbanować.
Captain Teemo on duty!
Jebać.
Timo?
Hm.
Okej. No to ja sobie wezmę. No jak to co?
Co tam słychać, Jędras?
A u mnie no jakoś leci. Nudzę się w domku, oglądam sobie seriale.
Seriale na Red Type.
No też, czasem.
Tam są najciekawsze.
No.
O, spać. Kurwa. Spać mi się już powoli chce.
O której wstałeś?
O dziewiątej.
O Boże.
Najpierw się obudziłem o siódmej.
<laughs> To nieźle.
God. No, ja nie umiem długo spać.
Ja miałam dzisiaj sobie spać do piętnastej, ja wstałam o dziesiątej.
Smacznego.
Ja sobie nastawiłem budzik na jedenastą.
Dziękuję, skąd wiesz, że jem?
Słychać było.
Ja jestem wszechwiedzący.
To ja też.
Ale mów Jędrek głośniej, bo ja...
No.
Chuj.
Tak? Mówię cicho?
No strasznie cicho.
Poczekaj. To poczekaj. Lepiej?
Nie wiem.
Lepiej?
No.
Nie wiem, mam nowe mikro i coś mi tak. Albo mam za cicho, mam za głośno. No. Varus Leona.
Leona może być?
Nice. No spoko, fajne jest.
Bo mogę coś innego wziąć, jeżeli chcecie.
Krejczuk też.
Nie, Leona będzie, będzie spoko, myślę. Będzie w pytkę. Będzie w pytkę.
Mhm.
Ale widziałem nawias, suby ci rosną.
Co?
No.
Tak?
No.
Naprawdę?
No bez kitu.
Sprawdźmy. Mm.
Wow, mój palec.
No patrz, jeszcze cztery suby i będę miała stówkę.
No czekaj, założę cztery konta.
No.
<laughs>
Cztery konta i... Po sprawie.
Dobra, to... Dobra, nie przechodzimy do gry, ha ha ha. Tyle radości we mnie jest, że ja pierdolę.
No. No spoko.
Halo.
Halo.
Ła, kurwa, pociąłem się
Kepucz.
Eee, Ezreal jest ten, Diamond jeden.
wczoraj.
A inni?
No to jakieś bron brązy i...
Inni się nie liczą.
Brązy i silvery. Jeden gold, pięć.
Tak znalazło, bo nawias w Challengerze i chuj.
Jasne.
Ale to chyba... To chyba szuka po normalach, albo nie?
Nie, po, po nawi skillu.
Nie?
Aha. To ty nie wiedziałeś?
O co się nie wiedziałeś?
Coś nie wiedziałeś?
Cicho jem.
Cicho jesz?
Mhm.
Głośno jesz.
Właśnie, ja to słyszę. To, to, ja... Tyle kłamać.
Niech Ezreal idzie na mida, niech Ezreal idzie na mida, proszę, proszę, proszę.
Jezu, to, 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 to przejebiemy tak mi da, że to chuj.
No pójdzie pewnie na mida.
<laughs> Kto jest? Mindalka. No, przejdzie.
<laughs> Dzidałka. Ja kupiłem sobie dzisiaj nową myszkę.
Dzidałka. Jaką?
Nie powiem wam.
Powiedz.
Nie powiem ci.
Za hajs z YouTube'a.
Nie, za hajs z portfelu. Z portfela.
Z portfela.
Poprawiłem się. Świeci na czerwono.
Razer.
Nie.
Yy, nie wiem. Roccat. Nie Roka, sorry.
Nie.
SteelSeries.
Nie.
A Fortech. Tech.
Nie.
To nie wiem. Jeszcze parę mogę wymienić, ale...
Nie powiem ci. Już powiedziałem. To jest moją tajemnicą.
<laughs>
Miałam za Polteka tą klawiaturę.
Ja mam, klawo... ja mam, ja mam klawiaturę z Active Jet.
Fajnie, ja mam... Ja też mam za V T H klawiaturę.
Mam klawiaturę za pięć złotych. Najlepsza.
Ty nie masz klawiatury.
Mam.
Timo sobie skacze. Uch, puch, puch. Patrzcie.
Yy, ten króliczek fajnie skacze.
Ja fajnie skaczę.
Szczerze to mógłbym grać bez klawiatury. Mam wystarczająco przy przycisków na myszce, żeby sobie poustawiać.
Dwa.
Masz dwa, bo lewy to jest asysta, a prawy to jest dead. Asysta, dead. <laughs>
<laughs> Niezabawne.
Ja tam się uśmiałam.
No ja nie. O kurde, dobra. Żeby nikt nie padł? Leave me alone.
Leave me alone.
Się dziwię, się dziwię, że flesza nie waliłem. Balls deep.
Serio?
Serio go nie uderzył? Serio?
Wcale go nie mógł rzucić, kurwa.
Niepełnosprawny Gold jeden, Diamond jeden się z nas śmieje.
Tak cię zjem.
Brąz pięć mu nam tu wbija.
Dobrze, Navvia. Unikaj wiatrów z dupy.
Dobrze. <laughs>
Mm.
Czemu nic nie zaczyna od blue?
No, też, chociaż...
Bo mu się red nie opłaca.
No lepiej, żeby na bocie zgankował od razu, ale pewnie nie zgankuje. Dobra, bijmy mu to już.
Dobra, chodź już.
No idę. Chciałem mu pomóc, by taki biedny prawie umarł, jeszcze nie walnął. Aha, bo on nie miał Q pewnie, bo on od razu wziął spela, bo jest taki dobry. Dlatego nie zabił.
Mhm.
Mhm, nie przemyślał tego. Myślał, a normal, nie będą inwajdować.
To nie jest normal.
Jak to nie?
To jest Dominion.
No.
To dzięki za info.
No, przecież mówię.
Ej, to jest...
Pięć golda.
Suko. A, nie.
Idź mi stąd.
Tam uważaj. Bijesz się? Dawaj tego frajera. Z buta wjeżdżam. O, nie masz bariery, spoko. Trochę wywalił.
Ko.
Kok.
Dobij mi drugi level i ten.
Zabijamy.
No.
Tylko ja bym...
I nawet teraz możemy, wiesz?
No ja bym uważał. Chociaż jak trafisz.
Dobra, jeszcze nie mam drugiego.
Aha, nie masz. <laughs> Myślałem, że masz. Ej, dobra, tylko ja...
No on pota użył. Frajer.
Ja jestem troszeczkę na low H P.
Ej.
Oj, prawie. Spokojnie.
No ale prawie wyszło.
O! Ej, poczekaj, bo ja tu jestem na hita. Ja się muszę teraz odsunąć.
Odejdź, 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 odejdź. Dobrze.
Nie!
Nie! Nie!
Szybkie, szybkie to jest nawet. Nawet, nawet z flashem mi się nie udało.
Nie! Też musiałem powiedzieć.
No.
Hmm, nie fajnie.
Ale zabiłeś.
Zabiłem pierwszy, czyli on miał więcej golda za mnie, worth it.
<laughs> Ale zdobyłem, zdobyłem przewagę psychiczną. Musi być bał teraz, nie?
Tak, on myśli, ale jestem szmatą.
No. O, S jest na midzie, ale pod jest pod A D. Ja tam sobie lubię zagrać S M pod A P. Nikt nie lubi. Nikt nie rozumiem wszystkich.
Dużo osób nim gra.
No ale ja ich jakoś często nie widzę, nie wiem. Nie grają ze mną.
Nie grają z tobą.
No. Nie lubią mnie.
No jak jesteś takim gimbolem.
No ej, już wyszedłem z gimnazjum w tym roku. Aż.
No to sławny musisz być.
No kurde, chłopie.
W mie- na mieście już się nie wyzywają?
Dziwki. Dziwki, basen, machanie kutasem. No kurde.
O ja.
O!
Dlatego jak, jak byłem w, w jeden, jak do jeden cztery chodziłem, dlatego chodziłem na basen.
A!
Lubiłem machać kutasem.
Mają warda tutaj. Bo mnie kopił normalami. Do nieprzytomności.
Biegnę!
I chuj tam, kurwa.
Jest tutaj wart?
Gówno.
Jest. Znaczy był. Może już zniknął.
Gunwolisin.
Kurde, no.
Kurwa. Ten skin jest ładny do Varusa.
Też mi się podoba. A wszyscy grają z tamtym drugim, a tamten drugi mi się nie podoba.
Mhm.
Ten jest taki fajny.
Ojejcie, to jest taki fajny.
Ojej. No taki fajny.
To jest takie fajne, że dostaję w pizdę na topie.
Elo.
Dobra, nie ma flesza, nice.
Lol.
Następna wbita kill.
No.
Nie ma Janny ciągle.
Patrzcie na itemy Kha'Zixa.
Ej. O, prawie.
Nic, nic nie ma.
Czemu?
Kha'Zix, Kha'Zix ma warda.
Co? Co on odwalił?
Jak to co? Build życia. Hmm. No, ładnie, ładnie.
Mam egzostę jak coś.
Oj, a, myślałem, że to Mumu, nie wiem czemu. Hm. A, no czemu ja w to idę?
Jesteś gunwem.
To ma jakiś, nie wiem. Ja zawsze idę do skisza, ja to lubię. Nie, to, to mnie...
Ej, jak coś, to za, się za chwilę wbijam. O, tu jest ten wart.
Gdzie, gdzie? A, tutaj. To poleci na mnie, pięć złotych. O nie. Już chciałem w to wejść.
Dawaj, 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 dawaj.
Bije, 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 bije. On skwasił się na minionach. No kurde. Ach, mech, mech, mech.
Dali?
No, niech ich tam snajpi wszystkich. <laughs> Trafiłem dwóch. P. Szkoda, że nikogo nie zabiłem. Ale chyba nie mają zamiaru się cofać. No nie.
S M S.
<laughs> Oj, to ci już nie pomogę.
No uciekaj.
Nie ucieknę. Zabiję go chociaż.
Nice.
Ale padnę, padnę.
Mhm.
Sobie. <laughs> Już mamy przy smutną buzię. Smutna buzia.
Smutna dupa.
Smutna buzia już jest bruzia.
Ła, jak mi paluch boli.
No widzisz, trzeba tyle wiesz, nie szaleć. Po nocy.
No.
No.
No, siedziałem z Navvią do czwartej, fuck.
No.
No, niech ta indale zabije. On musiała się flesznąć i mogę zespirować.
Może miała cooldowna.
Takie szalone. Miała spoko downa, ja gad.
Spoko downa.
Czemu ludzie uważają downów za spoko ludzi?
Jak masz downa, to zostaw ten kurs szachowy.
Tylko i nawet, kurwa, nie wiedzą, o co chodzi, a ludzie mówią, że oni są spoko.
<laughs> No właśnie.
I teraz mówią, Nejmus, czemu hejtujesz downów?
Przecież ja z...
Down nawet tego nie odczuje, bo tego nie wie. Tak? Mówię prawdę?
znałem paru downów. A tak naprawdę.
Teraz ich teraz nie żyją, bo ich zabiłem.
Nie.
<laughs>
Nie chciałem, żeby sobie marnowali życie, kurwa.
Gunwo.
Nie, bo oni nie są aż tacy źli, wiesz, jak są już po jakichś takich terapiach i wszystkim, to...
A po koksie.
Nie po koksie.
Po odwyku.
Nie po odwyku.
<laughs> Odwyk od downa, ty. Budumc.
Co my zrobimy tej mumii niby?
Nie mówię, żeby jej cokolwiek robić, tylko pokazuję, że tam jest.
Aha, a nie, to ty, nie, to ty, to, to przepraszam, <laughs> bym się nie odzywał.
<laughs> Oj, kurde, szkoda.
Jakie gunwo?
Unwo, no. I dużo bije tu moje... O, oj, oj. Co bijesz, co bijesz? O, dobra, uciekam. Masz ulta?
Mam.
No głupi.
Dawaj, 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 dawaj.
Ej, w ogóle ja się zastanawiam, on ma...
Nice.
Kurwa, nie ma butów, a szybciej ode mnie chodzi, nie?
Oj, oj, <laughs> żeś se zabiła.
Naprawdę?
Tak idealnie ostatnie hity brałaś, kiedy ja już nie mogę uderzyć.
<laughs> Przepraszam.
Nie, no spoko. Przeżyję to.
Będziesz miał teraz lepsze itemy ode mnie.
No chyba nie.
No tak.
Ej, idzie ten frajer. Boję się. Mamo.
I będziesz miał dużo wardów, okej?
Dobrze.
No.
Cieszę się.
Czeszesz się?
Wiem.
No, cieszę się.
Kiedy?
Na rano.
Ja nie muszę, bo jestem łysy.
No ja nie. Muszę. Kiedyś byłem łysy. Było super życie. To były czasy.
No, fajnie być łysym.
Nie.
Czemu nie?
No miałem z sześć lat, no ale...
Czemu nie jest fajnie być łysym?
A co w tym jest fajnego?
To... to...
No fajnie jak tak zimno w głowę, jak jest lato.
No ale to... No jak, jak ci pasuje, to jest fajne, ale jak wyglądasz jak ciulok, no to to nie jest fajne.
Mi pasuje, bo...
Tobie pasuje. No.
Bo mi pasuje.
No. Mi na przykład nie pasuje.
Znaczy aktualnie nie jestem tak do końca łysy, ale... To jest w planach.
Jesteś krótko obcięty.
Też się nagle obetnij na łyso i zobacz, sprawdź to.
Dobra.
Jak ja bym chciał, żeby mi ktoś zgankował na tym topie, a nie ten leasing tylko przychodzi, jak ten ziomek ma mało H P i mnie zabija i tylko dobija, ty.
Mm, dobra. Oj, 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 trochę, trochę.
<laughs> Przeżyłam.
Padłaś? Przeżyłaś, nie? To nice.
Baited.
No. Jeszcze mi menda chciała to ukraść.
Dobrze, Kha'Zix.
<laughs>
Jak ja.
Poszedłeś kurwa po polu całym grzybów. Chyba z pięć ich pierdolił.
Mushroom field. Smakosz. Łasy.
Na kutasy.
Łasy na kutasy.
Dobrze, Amumu. Zabij mnie.
Dobra, przynajmniej ta Nidale tego Eza nie fiduje.
No dobra.
Jestem zadowolony. Wręcz.
Zobacz, ile on ma farmy.
No ma trochę więcej.
Trochę.
No ale nie ma killi. Pół biedy.
Mnie tam jeszcze nie ma, spokojnie.
Dobrze.
Spokojnie, spokojnie, już jestem blisko.
Dochodzisz?
Dochodzę. Mm.
Zaraz, zaraz możemy zabić, wiesz?
Ah, jest, zresetowałem to.
Doszedł. On doszedł na moim odcinku.
No.
God damn it, tyle wygrać.
Plus dziesięć do oglądalności.
Kurwa, plus dziesięć tysięcy subów.
Tak, tak od strzału, nie?
Możemy ich zaraz zabić, jak się wbije, okej, okej, okej. Ta Janna ma szósty level.
No, znaczy ja bym poczekał na mój ult za dwadzieścia trzy sekundy.
Dobrze.
Byłoby tak bardziej bezpiecznie.
O P.
O P też. No, nie, nie kocham. Wcześniej ją kochałem. Dobra tarcza. Mm.
Teraz to tylko seks?
No.
Tak myślałem.
<laughs> Żal, nie trafiłem. O P. Mój last hit. Nie.
Przez przypadek.
Twoja, twoja, twoja drużyna cię potrzebuje, nie obchodzi mnie to. pięć sekund, dobra, nara. Bo ten koki tak ma mało. Mm, możemy go zdejmować.
Możemy Jannę zabić. O! Zostaw...
Oj, oj, oj.
Uciekaj!
<laughs> Patrz, my tu ich zabijemy. Tak, tak dostali w pałę, że...
Dobrze, Ezreal.
Dobrze.
Diamond jeden i myśli, że jego ulti jak kurwa zabiera milion H P od razu.
Aj. Ups, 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 jestem bez many trochę, mam na jedno Q manę. To nie jest fajne uczucie. O, a że ona ich healuje. Dobra, teraz musimy uważać. Znaczy, musimy się cofnąć po prostu.
Mhm.
On teraz trafi z Q, nie trafi? Bo jestem... Aha, w ciebie trafi. O kurde.
Uciekaj.
Uciekam. As fast as I can. O, poleciały flesze za mną. Ale to zrąbali, Jesus. Mm.
Boże, ale ona ma po prostu skilla.
Kto?
No ta... ta... Nidalka.
Słaba jest.
No trochę. Znaczy te dzidy ma takie z dupy.
No.
Z dupy nietrafione. Tak stoi obok niej ta Janna, a ta gdzieś wali za siebie te dzidy.
Ten robi Ezreala, kurwa, po Bloodthirstera, ty głupie gówno.
Dobry jest. Teraz. Znaczy jest okej, no. Nie jest jakiś słaby. O. Lee Sin. Niech nie wbija lepiej. Ja już go czułem pod tym towerem.
Co tak śmierdziało?
No. No to Lee Sin. Ślepy, nie myje się.
Aha, okej.
No. Mnich. Mnich się nie myją. Tak słyszę.
No nie jest misiem.
Mnisie.
<laughs> Nie, no wiem, co powiedziałeś, wiem.
Wiem.
No wiesz?
Wiem.
To sweet.
Chyba. Mm, Dragona robimy? A, zrobiliśmy. Okej.
Ej, gdzie jest Kha'Zix?
Kha'Zix... Nie wiem. Bierzemy towera na bocie.
Gunwo.
Ech.
Zresztą możemy ich zabić za chwilę.
Bardzo chcę. Pragnę tego. Pragnę ich krwi. No bo... Nie wiem, czy oni mają krew, ale... Czemu w LoLu nie ma krwi? Fajna była krew.
Bo jest Gunwo. Jak jest?
Zgunwo, no chłopie, tak...
Jest pierwsza krew, to jak nie ma krwi?
Dawaj, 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 dawaj.
<laughs>
Co ty robisz?
Zabijam.
A, okej, patrzę.
Idealnie stałem, że Janna mnie ze swojego, swoim ulta nie wybiła. Wszystko, wszystko plant.
To jakiś cię kozak.
No.
Okej.
No patrz. dwa pięć pięć dwa. Opie. Easy stuff.
Możemy ją zaraz tutaj... O, o właśnie.
Mam ją. Nice.
He.
Heheszki.
Hesher.
Heheszer.
Okay. Chyba Heshor?
Hehehe kari. No, bierzemy towera jeszcze.
My, Miszor? Co?
Mishor.
No, Misza.
Easy. Dobra, jeszcze to spuszuję szybko.
Ale gdzie jest Kha'Zix?
Jest z nami Marcin, jest z nami Zbyszek. Gdzie jest kurwa Kha'Zix?
Wkurwił się, bo damage mi robił niezły, ale nie mógł mnie zabić.
<laughs>
Czemu?
Bo jestem za inteligentny.
He.
Dobra, trzeba zakupki zrobić. I bota wyjałowić. A Kha'Zix zawczy.
No to report.
Nieładny. Report, no.
No to moje minionsy kryją grzyby, widzieliście to?
Oj, Nejmus. <laughs>
Co?
So up.
No mówiłem ci, że oni są głupi.
Chyba ten, ten Mumu jest brąz pięć, to on sobie może pozwolić.
Ała. Zabił mnie. Good, good, good job.
Zultował, czy?
Za czwartym razem, kurwa, mnie zabił z ulta.
Zaraz go zabiję, pomszczę cię. O, Lee Sin, dobra. Lee Sin chce cię pomścić, umierając.
A, okej.
To Free Tower. Biegaj sobie za killem, Eziu. O, dobra. Co, co ta Janna robi?
Ej, ale tower.
Spokojnie.
Ej, oni wszyscy nas w chuja robią.
O.
O, G G.
G G. W T F Retards.
Słuchaj, to by było na tyle.
No.
Chyba tak.
<laughs>
Czyli muszę teraz powiedzieć, ze mną była Navvvia i...
I byłam ja. Dobry wieczór.
I był język.
No, siemano.
I chuj.
Mój.
Skończyliśmy grać.